Kanale Sklepiku Gosi. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać taką pracę typową mix mediową, chociaż ona nie ma tutaj jakiejś dużej ilości takich, wiecie, mediów, ale no ja nazywam taką pracę właśnie <laughs> taką moją pracą mix mediową. I jest ona wykonana na bazie HDF. Fajnie te prace na tej bazie wyglądają, są przede wszystkim trwałe, bo na jakichś innych można też materiałach wykonywać takie prace, natomiast one już wiadomo, długo nam nie przetrwają. Taka praca jest idealna na prezent, na taka, wiecie, trochę też również dla mężczyzny, bo nie jest to jakaś delikatna, kwiatowa, pastelowa, kobieca praca, ale fajnie w takich nowoczesnych mieszkaniach może wyglądać nawet gdzieś zawieszona na ścianie, oparta na jakiejś komodzie. Ja również taką jedną pracę mam i właśnie gdzieś jest tutaj na szafeczce tak tylko oparta i całkiem nieźle to wygląda. Co prawda tamta jest kwadratowa, a ta jest okrągła. No i wiecie, ona jest całkiem spora, bo ma 30 na 30 cm to koło. Więc no myślę, że już jest, to nie jest malutka praca. Więc no wiadomo, większych już nie robiłam. 30 na 30 to już jest maksymalna wielkość jakiejkolwiek chyba pracy, którą wykonywałam. I tak jak później zobaczycie, użyłam w niej całkiem sporo materiałów CraftUli, wosków. Całość będzie całkiem zabawnie wyglądać, jak będę przyklejała te elementy, ponieważ one, wiecie, będzie ta praca, ta HDF-ka będzie oklejona różnymi, wiecie, jakimiś elementami i one <laughs> będą naprawdę dziwnie wyglądały i nie będziecie myśleć, początkowo jak się widzi taką pracę, że się przykleja tyle elementów, to tak naprawdę bardzo dziwnie wygląda i dopiero kiedy pomalujemy całość na czarno i naniesiemy wosk, to nagle ta praca naprawdę staje się zupełnie inna i wszystkie te elementy zaczynają, wiecie, tak jakby <laughs> można powiedzieć, że żyć na tej pracy, tak? Bo zaczynamy jej widzieć dopiero. I najfajniejsze są właśnie w takich pracach wykorzystywanie różnych elementów, które mają fakturę przede wszystkim, tak? Nie używamy jakichś tutaj materiałów, które są po prostu takie typowo płaskie. No chociaż też są, bo widzicie, nawet trybiki, one mają kształt, natomiast są płaskie, tak? Ale to wszystko, widzicie, można tym woskiem pokryć. Super wygląda ta żarówka przede wszystkim, widzicie? Ona jest tylko tutaj w środek, ona jest przyklejona, ona nie ma środka tak naprawdę. Troszkę się tutaj odłamywała pod wpływem tej farby, ponieważ ona była mokra, a ta tektureczka jest bardzo cienka, ale wiecie, tego nie widać, to tylko widzę ja, no i wy, bo wam o tym powiedziałam.
Więc jak najwięcej elementów możemy używać takie materiały z recyklingu. Zobaczcie, ja mam klucze, mam tu jakąś klamerkę starą, jakiś, nie wiem, śrubka. No widzicie, no mnóstwo rzeczy można użyć, które mamy w domu. Tak naprawdę nie musimy ich nawet kupować. Z tym, że no wiadomo, faktury typu właśnie maski, one fantastycznie się tutaj sprawdzają w takich pracach, bo możemy nadać fakturę samej takiej, widzicie, HDF-ce. W miejscu, w którym nie przyklejamy elementów, no musimy coś nanieść, żeby ta praca była taka wypełniona, nie? Ja Was zachęcam do oglądania dalszej części, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ta praca powstawała. Teraz na początku pokażę Wam wszystkie materiały, a później zapraszam Was na tutorial. On będzie trochę w przyspieszeniu, posłuchacie sobie muzyki. I to byłoby tyle. Zapraszam, kochani, do dalszej części. Pa, pa. Materiały, które używałam do stworzenia tej pracy, to przede wszystkim produkty CraftUli, ale nie tylko, wiadomo, mam tutaj różne jakieś inne dodatki. A więc podstawą mojej pracy jest okrągła baza HDF i to jest taka baza o wymiarze 30 na 30 cm. Pewnie jej w całości tu nie widzicie, ale no jest całkiem spora. Do tego maska CraftUli. Bardzo fajne takie, wiecie, takie odciski jakby od kubka z herbatą bądź kawą. I to jest numer 100T. Już ją raz próbowałam tą maskę, więc wiem, że bardzo fajnie wygląda. Jeszcze mam tutaj taką maseczkę, ale tutaj nie widzę, jaki to jest numer. CUM 070. Bardzo fajna, przy moich poprzednich pracach też z niej korzystałam. Tak jak widzicie, jest już troszeczkę tutaj ubrudzona, więc korzystam. I do tego będą tekturki. Przede wszystkim będą to tribiki. Gdzie jest numer? 0372. Bardzo fajny zestaw, jest ich tutaj całkiem sporo. Tylko trzeba sobie, wiecie, powycinać. Do tego żaróweczki, bardzo fajne, przede wszystkim do męskich prac, ale nie tylko, tak jak widzicie, do tej pracy też się nadały. 0065. Taką rameczkę sobie też wzięłam. 0011. Jest ona taka, wiecie, mniejsza. Nie chciałam tutaj brać takiej typowej, okrągłej jakiejś serwetki, ale pomyślałam, że ta mała tutaj jak najbardziej się nada. I do tego jeszcze tutaj taka, wiecie, siatka jakby CU642, 642. Ja ją tak powiem, wzięłam bardziej pod kątem morskiej pracy, jakiejś takiej, wiecie, wakacyjnej, ale pomyślałam, że tutaj przydałoby się jakieś takie właśnie elementy takich kawałeczki gdzieś powciupiać. I pomyślałam, że to będzie bardzo fajnie wyglądać, tym bardziej, że to wszystko będzie, wiecie, woskami robione. Moja praca, też użyłam czarnego gesso. Może to być też czarna farba, ale gesso czarne pokrywa o wiele lepiej. Wiadomo, szpatułka, pędzelki, trochę takich, wiecie, kryształków. One bardziej ze względu na to, że one mają fakturę, nie? Nie są bardzo jakieś tam gładziutkie, takie, wiecie, okrągłe. Ale do takiej pracy właśnie potrzebne są materiały, które mają różne faktury, dlatego właśnie będą, przepraszam, <coughs> ups, <laughs> będą i maski, i właśnie tekturki, te kryształki. Do tego takich trochę drewnianych guziczków użyłam, pasty takiej z Pentartu, wiecie, żeby odbić przez maseczki. Woski, również to są woski pentartowe. Tu akurat sobie przygotowałam takie kolory, nie wszystkie być może użyłam. Bardzo fajnie się z nimi pracuje, ja uwielbiam naprawdę robić te prace, ponieważ one wyglądają na trudniejsze niż są w rzeczywistości. Do tego tutaj jakieś mam, wiecie, różne odciski, znaczy odciski takie, wiecie, z żywicy. Bardziej tutaj widzicie takie trybiki, jakieś takie elementy, wiecie, niekoniecznie rameczki ozdobne, ale coś z tego na pewno wykorzystałam. <clears throat> I też mam trochę tutaj takich, wiecie, drobiazgów, złomków, no i nie tylko złomków. Tak jak widzicie, o, klucze, które lubię właśnie wykorzystywać, zwykłe stare klucze, które mamy. Jakieś takie, wiecie, metalowe, nawet nie wiem, no wygląda to jak kluczyk, ale to nie wiem, do czego to służyło w zasadzie. Też jakieś trybiki, to jakaś taka, nie wiadomo co, różne dziwne właśnie klucze jakieś. No to są takie rzeczy, które właśnie w takich pracach można użyć. Zobaczcie, jakiś taki metalowy element, nawet nie wiem, co to było. Nie wiem, to jakiś kolczyka albo coś takiego. No i jeszcze więcej kluczy. No i tu różne takie drobiazgi, widzicie, jakieś takie właśnie trybikowe, bo chciałabym, żeby ta praca była w tym stylu. I swoje wszystkie te elementy przyklejam między innymi na Heavy Body Gel i również na klej na gorąco. O, widzicie, jakiś śmieć. Też oprócz tego przydały się jakieś, wiecie, ścinki barmaty. No i to byłoby chyba na tyle. Zapraszam Was do oglądania, jak powstawała ta praca.